Bandytyzm w mundurze i rok tuszowania śledztwa w ramach polskiej policji. To wyłania się, taki obraz wyłania się z dostępnych nam informacji, z dostępnych opinii publicznej informacji. Jest to niestety pokłosie tego, że ta formacja po 27, prawie 28 latach od tak zwanej transformacji nadal nosi na sobie piętno wojska wewnętrznego, bo tak została sformułowana milicja obywatelska w PRL-u, do walki z własnymi obywatelami. I niestety ten duch nad polską policją się unosi. Ten duch i ten styl działania właśnie polskiej policji, sprawiający, że obywatel boi się policjanta, a nie traktuje go jako człowieka zaufania. To jest na poziomie formacji, na poziomie organizacji. Tych problemów niestety również rząd obecny PiS-u nie rozwiązał i takiej kompleksowej reformy nie przeprowadził. I wyjaśnienia szczegółowe tej bulwersującej sprawy są potrzebne. Daleko bardziej szczegółowe niż dzisiejsze. Natomiast nie ma nic bardziej złego w polityce niż to, kiedy politycy kłamią tak jawnie i bezczelnie i popisują się taką hipokryzją, jak dzisiaj na tej sali politycy Platformy Obywatelskiej w związku z tą sprawą. Ja po raz pierwszy siedziałem na komendzie w 2008 roku za legalną demonstrację właśnie we Wrocławiu. Tam właśnie we Wrocławiu, bo prezydentowi Dutkiewiczowi się nie spodobało, a policja była dyspozycyjna politycznie. Potem sąd oddalił wszystkie zarzuty. Potem sąd stwierdził, że demonstracja była legalna i że demonstranci nie przekroczyli prawa. To właśnie za rządów Platformy Obywatelskiej legalne manifestacje Marszów Niepodległości były za pomocą policji i ze względu na polityczne polecenie rozbijane w 2011, w 2012, w 2013 i w 2014. To działo się za waszych rządów. Na polityczne polecenie były rozbijane legalne, patriotyczne manifestacje i tylko opatrzność sprawiła, że nikt wtedy nie zginął. Że nikt ze względu na te szarże, ze względu na niszczenie patriotyzmu nie zginął. W 2014, kiedy zorganizowaliśmy manifestacje, legalne manifestacje po wybuchu afery taśmowej, wtedy dwa razy również były rozbijane ze względu na polityczne polecenie. Znowu trafiłem na dołek, tym razem nie tylko na komendę, na dołek. Próbowano mnie skazać na 24 godziny za to, że protestowałem przeciwko waszej polityce. A Sienkiewicz, który cały czas po aferze taśmowej był szefem resortu, odpowiada nie tylko za to. Bo jak stwierdził szef CBA Paweł Wojtunik, to właśnie Bartłomiej Sienkiewicz wysyłał policjantów do palenia budki pod ambasadą rosyjską. To znalazło się między innymi w aferze taśmowej.
Dlatego, kiedy wy dzisiaj, po tych 8 latach wykorzystywania policji, utrwalania milicyjnych schematów, milicyjnego, dyspozycyjnego politycznie myślenia w ramach Policji Państwowej, mówicie o uczciwości, mówicie o słowie przepraszam, to ja się domagam od Platformy Obywatelskiej. Powiedzcie przepraszam tym wszystkim poszkodowanym przez interwencję policji, prześladowanym w okresie waszych rządów. Przez 8 lat prześladowania patriotów, przez rozbijanie manifestacji, przez nasyłanie ABW i przez nasyłanie policji.
Dziękuję. Głos ma pan poseł Janusz Sanocki, niezrzeszony.